Witam serdecznie wszystkich na kanale Zrobiono Ręcznie OLM i z Wami Lena. Dzisiaj chcę pokazać Wam kolejną tunikę, którą zrobiłam w technice patchwork. To wiecie, że daję nowe życie starym rzeczom, więc nie wyrzucam jakieś skrawki, kawałki, dżinsy, koszule, szczególnie kiedy te materiały są naturalne i zawsze staram się przedłużyć życie takim rzeczom. A ponieważ z czasem robią się już niemodne, po prostu no nie chce nam się zakładać, ponieważ nieciekawe, niemodne, ale zresztą moda to jest takie pytanie do dyskusji, bo ja inaczej mam spojrzenie na temat mody. W ogóle moda jest cykliczna i powtarza się co kilkanaście jakichś lat, może nawet krócej. Ale moda to jest rzecz, która odpowiada aktualności, ale przede wszystkim naszemu wnętrzu. Jeżeli my w naszej garderobie dominują jakieś rzeczy, w których czujemy się dobrze, mimo to, że minęło 50 lat, bo tyle leżały w szafie na przykład, ale czujemy się w tym dobrze, to my musimy je dalej nosić. Ja zawsze lubię tak powtarzać, że rzecz powinna być noszona nami, a nie nosić nas. Bo wtedy czujemy dyskomfort, nie czuje się komfortowo człowiek i nie jest szczęśliwy. A ja lubię nosić rzecz, która sprawia mi radość i daje mi szczęście. Dlatego robię takie cudaki, jak jedna tutaj dziewczyna mnie określiła, pozdrawiam. Właśnie takie cudaki, bo ja sama jestem cudak. I bardzo cieszę się dzięki Bogu, że nie jestem w pewnym dobrym sensie normalną osobą, tylko trochę ze swoimi crazy pomysłami, bo to właśnie sprawia, że się różnimy i cieszymy się życiem, każdy na swój sposób. Więc pokażę Wam dzisiaj tą tunikę. Wspomnę tylko, że wszystkie te tuniki, mimo tego, że widzicie tutaj rękaw odcięty, nie dziewczyny, jest ta sama zasada, tu nie ma rękawa, to tylko płynna linia skośna, którą ścinam u góry i wszyty, ponieważ jest z kawałków zrobiona, no to jakby w inny sposób zrobiłam, ale zasada jest wciąż ta sama i modyfikuję ten wykrój do robienia wszystkich swoich rzeczy. Tu jest dekolt trochę większy, w niektórych jeszcze większy, bądź trójkątny, w zależności co chcecie. Zasada jest ta sama. I jak robię takie rzeczy, mówiłam już, trudno jest nagrać, bo robię najczęściej kilka dni, czasami tygodni i nagrywać za każdym razem ten proces jest bardzo uciążliwy. Dlatego pokazuję Wam w całości.
No tak wygląda moja tunika, która wykorzystałam jak zwykle jeden ten sam krój. Robię wszystkie identyczne, tylko zmieniam, modyfikuję w zależności z czego robię i jaką funkcję chcę spełniać. Czasami to są dłuższe, czasami krótsze, zasada jest ta sama. Więc dla takich nieumioch jak ja, dziewczyny, nie ma problemu. Bierzemy nożyce, bierzemy kawałki, resztki fajnych rzeczy bądź starych, które leżą gdzieś tam w skrzyniach, wyciągamy i robimy piękną rzecz, bo zapewniam, takiej sukienki nie ma ni u kogo. I nie może być, ponieważ powtórzyć identycznie po prostu niemożliwe. Daję Wam tylko pomysł, korzystajcie, daję Wam to za darmo. Więc dlaczego nie spróbować i zrobić coś wspaniałego, co da Wam radość i sprawi, że będziecie szczęśliwi. A ja Was serdecznie pozdrawiam, wszystkich Was kocham i z niecierpliwością czekam na swoim kanale. Do następnego zobaczenia. Pa, pa.